Hej, cześć, witajcie, z tej strony oczywiście Bishop. Czas na omówienie panelu animacji z San Diego Comic Con. Będzie m.in. omówienie i taka moja reakcja, można powiedzieć, zwiastuna do I Am Groot. No i omówimy sobie wszystko, co zaprezentowali nam na panelu animacji na San Diego Comic Con, oczywiście o Marvelu. Tutaj mówimy tylko o Marvelu. Jeżeli nie widzieliście poprzednich reakcji na zwiastuny z San Diego Comic Con, John Wick, Shazam, Władca Pierścieni, no to polecam. Polecam gorąco. Teraz lecimy z panelem animacji. Właśnie chyba za 4 godziny, kiedy to nagrywam, panel filmów Marvela i seriali, więc ja się nie mogę doczekać. No a nie będzie live'a, będziemy to wszystko na bieżąco tutaj sobie nagrywać. Dobra, lecimy z podsumowaniem tego panelu animacji. I no na początek I Am Groot z premierą 10 sierpnia. Dostaliśmy pierwszy zwiastun na San Diego Comic Con i Vin Diesel i Bradley Cooper powracają do swoich ról. Rocket również powraca w tym serialu. Dobra, no to co? Lecimy. I Am Groot. Już 10 sierpnia. Ze zdjęć widziałem, że ładna animacja jest. Ej, to wygląda trochę jak film, nie? Tak jakby, trochę, troszeczkę. Taka fajna animacja jest, jak gra jakaś. <laughs> August 10. 5 odcinków będzie. I one będą co tydzień, nie? Co środę. Nie no, fajne, fajne jest, fajne i jestem ciekawy, to dzieciństwo Groota tutaj będzie pokazane, nie? Bardziej, więc ja czekam, ja bardzo czekam. No i dostaniemy 5 tak jakby, no, shortsów, czyli od 10 sierpnia co tydzień dostaniemy jeden odcinek. No i moi drodzy, chyba co tydzień, chyba że naraz wszystko dostaniemy. Jak naraz, to zrobimy oczywiście od razu recenzję, a jak co tydzień, to chyba zrobimy recenzję tylko pierwszego odcinka i potem dopiero podsumowanie całego tego sezonu, myślę. Także no. I został od razu zapowiedziany nam drugi sezon I Am Groot. Dobrze, jesteśmy tutaj na Twitterze na koncie Murphy's Multiverse. Naprawdę polecam to konto, bo wczoraj sobie aktualizowaliśmy to, co się działo, bo nie było transmisji, nie? Live, nie było transmisji live z tego.
Z panelu animacji. No i dostaliśmy, że będzie drugi sezon I Am Groot, dostaliśmy taki oto plakacik, już wam tutaj pokazuję. Mega fajny plakacik i no ciekawy, ciekawy plakacik. No i tak. Dostaliśmy również, moi drodzy, dostaliśmy Freshman Year, Spider-Man Freshman Year. Tutaj proszę zobaczyć. No i dostaliśmy takie informacje, że Nico Minoru pojawi się w Freshman Year, Amadeus Cho, Harry Osborn, Villaini, czyli przeciwnicy, będzie to Unicorn, Chameleon, Scorpion, Speed Demon, Tarantula, Rhino i Doc Ock. Jakby to ma się dziać w MCU, więc ja nie rozumiem troszeczkę, jak to będzie przebiegać. Doctor Strange i Daredevil w czarnym kostiumie, ja zaraz wam pokażę zdjęcia. Dostaliśmy. Norman Osborn będzie również we Freshman Year, więc naprawdę jest bardzo, bardzo dużo rzeczy i Bentley Whitman będzie grany przez Paula F. Tompkinsa. No i Sophomore Year zostało zapowiedziane, czyli drugi sezon, druga klasa, aż to pewnie dojdzie tam do Civil War. Ale jak to ma działać niby? Jestem bardzo ciekawy. No i Freshman Year będzie w 2024 roku, więc no troszeczkę musimy jeszcze poczekać. I Tom Holland też nie będzie podkładał głosu pod po prostu pod Petera Parkera. Także no szkoda. Także to jest Spider-Man Freshman Year, a teraz wam pokażę zdjęcia. I zobaczcie, jak się prezentują zdjęcia. Mamy koncept Petera Parkera. To jest mega ciekawe. Taki koncept właśnie Petera Parkera. Jestem na koncie Discussing Film, bo on tutaj pokazywał te zdjęcia. Mamy tutaj taki koncept Spidermana, fajny, fajny strój i zobaczymy, jak to się będzie prezentować. I tutaj poczekajcie. Tu jest, mamy logo. I tutaj mamy bohaterów głównych, Peter and Friends, tak wyglądają. Była wczoraj taka prezentacja. Harry Osborn, Amadeus Cho, Nico Minoru będzie tutaj z bohaterów i inni też, nie? Także tak to się prezentuje, jestem bardzo ciekawy. W ogóle jaka będzie relacja Petera i tak dalej. Mamy tak, Charlie Cox będzie podkładał głos pod Daredevila i w jego czarnym stroju tutaj widzimy go. To jest mega też ciekawe. Fajny strój, taki mega, mega komiksowy i bardziej też taki dostosowany do serialu, nie? No i villaini. Mamy tutaj villainów, czyli przeciwników. Jest Doc Ock, Kameleon, no sporo jest, będzie villainów i jestem bardzo ciekawy, jak oni to załatwią, jakby jak to się dzieje w MCU w ogóle, w jakimś innym multiversum, inny Peter Parker to jest, nie wiem, nie mam pojęcia, ale tak się prezentują villaini. No i tak, tutaj mamy jeszcze koncepty strojów Spidermana, tak się oto one prezentują, więc to jest mega fajne, to jest naprawdę mega fajne i ja czekam. Czekam na tego Spidermana, bo będzie naprawdę ciekawie. A teraz lecimy do następnego newsa z panelu animacji. Dobrze, następną produkcją będzie What If sezon drugi. Dostaliśmy to newsa, że zadebiutuje on na początku 2023 roku, więc już niedługo. Zwiastunu jeszcze nie dostaliśmy. Publiczność, jak widzimy tutaj, oglądała ten zwiastun. Oglądała ten zwiastun publiczność, ale jeszcze go nie dostaliśmy, więc niedługo powinniśmy go dostać, myślę. Widzimy też, że Kapitan Carter z Multiverse of Madness jest innym wariantem niż ten z What If, niż ta wersja z What If. No bo ta z What If by się tak łatwo Wandzie nie dała, nie? <laughs> Nie no, teraz sobie beczkę robię, ale no, to jest ciekawe. No bo no w sumie mieliby rację, że to nie jest ta sama właśnie Kapitan Carter. Sezon trzeci What If został potwierdzony, więc to jest mega, mega ciekawe, jak w ogóle to będzie wpływać, bo jest to kanoniczny serial, nie? Wpływa na wydarzenia, od razu tak naprawdę wydarzenia z Lokiego przyczyniły się do tego, co się dzieje właśnie w What If, więc mega, mega, mega fajnie. No i dobrze. To tyle, jeżeli chodzi o What If. Publiczność też oglądała ten pierwszy odcinek What If, a pierwszy odcinek What If, moi drodzy, to już wam pokazuję. Proszę bardzo. Co jeśli Kapitan Carter będzie walczyć z Hydra Stomperem? Widzieliśmy Hydra Stompera, kiedy Steve Rogers do niego wszedł. Taka walka troszeczkę Kapitana Ameryki z Kapitanem Ameryką, więc to jest mega, mega, mega ciekawe. No także no. I mamy tak, What If sezon drugi, Avengers Team. Mamy Kapitan Carter, Black Widow, Iron Man, Thor, Hawkeye i Wasp, czyli Osa, więc to jest naprawdę mega, mega ciekawe i zaraz wam pokażę zdjęcia. Dobrze, zanim wam pokażę zdjęcia, mamy jeszcze tutaj, że Melina Vostokoff jest przewodniczącą Red Roomu w uniwersum Kapitan Carter, więc to jest mega ciekawe. No i mamy Big Twist to the episode Ending, więc to jest w ogóle ciekawe. Jestem bardzo ciekawy, czy pojawienie się Kanga, czy coś, nie wiem. Ja naprawdę jestem bardzo ciekawy, co z tego wyniknie, no i pokażę wam te zdjęcia. Znaczy, no dobrze, pomyliłem się troszeczkę, zdjęć nie mamy, ale następną produkcją będzie Marvel Zombies. Marvel Zombies, chyba najbardziej na nią czekam. Mamy zombie, mamy zobaczyć, jest to kontynuacja, moi drodzy, tego, co widzieliśmy w piątym odcinku What If pierwszego sezonu, więc bardzo, bardzo czekam. No i tak, mamy zombie wersję Ghosta, czyli ducha, tej postaci z Ant-Man and the Wasp. Abomination <laughs> Zombie, to jest w ogóle ciekawe. Kapitan Marvel, Scarlet Witch, Hawkeye, Okoye i Kapitan Ameryka. To jest ciekawe, przecież go Bucky przeciął w tym piątym odcinku, ale pewnie tam tu będzie chodzić i coś tam robić. No i nowi bohaterowie, którzy będą żyli, <laughs> tak jakby będzie Jimmy Woo, to jest w ogóle ciekawe, zaraz wam pokażę zdjęcia. Kate Bishop, Yelena, Shang-Chi i Miss Marvel, więc no to będzie ciekawe. Miss Marvel w animacji, Shang-Chi, Yelena, nowe postacie tak naprawdę, z seriali postacie mamy same, więc to jest w ogóle ciekawe, oprócz Shang-Chi'ego. I tak, tutaj mamy zdjęcie Marvel Zombies. Tutaj mamy Jelenę, Kate Bishop, Jimmy'ego Woo, Shang-Chi. To jest chyba, no, to jest Kate z Awkwafiny, z Shang-Chi. Jest Red Guardian. Naprawdę ciekawie się to prezentuje i jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawy, a serial zadebiutuje w 2024 roku na Disney+. No dobrze, moi drodzy, ostatnim serialem będzie X-Men 97. Tutaj mamy grube newsy, widać, że jest to komiksówka totalna. I mamy tutaj już naszych bohaterów. Jest Gambit, jest Wolverine, Cyklop, jest naprawdę sporo tych bohaterów, Bestia, naszych X-Menów. Ale co jest też ciekawe, zaraz wam pokażę. Tutaj mamy Złoli. Nie, nie mamy Złoli, po prostu mamy tutaj bohaterów. Sunspot, Cable, Bishop and Nightcrawler będą właśnie tutaj, więc to jest mega ciekawe. Cable też nam powraca i to jest w ogóle też ciekawe, Magneto będzie liderem X-Menów w X-Men 97 i tak się on prezentuje. Nie wiem, napiszcie, mi się troszeczkę nie podoba ta wersja komiksowa, szkoda, że hełmu nie ma. Ale no, będzie ciekawie to. Produkcja chyba się nie dzieje w MCU, no bez przesady. <laughs> Ale no. Także no. I tutaj mamy też Złoli, moi drodzy. Tutaj mamy też Złoli. Mamy Mr. Sinistera, Emma Frost, więc naprawdę sporo, sporo villainów. Mamy tutaj przeciwników i zobaczymy, jak z nimi się uporają. Także więc no.
Chciałbym tylko powrócić do tego, że Marvel Zombies zostało zapowiedziane, że będzie mieć drugi sezon. O tym zapomniałem powiedzieć, więc to jest w ogóle ciekawe. No i X-Men 97 zadebiutują w jesienią 2023 na Disney+. Także już tak naprawdę niedługo. Tak naprawdę do wszystkich produkcji zostały nam zapowiedziane drugie sezony albo trzecie. Więc to jest mega ciekawe, bo do i X-Men 97, i do Marvel Zombies, i do What If trzeci sezon, i do Freshman Year, to Sophomore Year, czyli ten drugi sezon. Ja się jaram na tę animację, bo widać, że będzie coś grubego, a o drugiej w nocy dziś, jutro w sumie, jutro, z soboty na niedzielę. Ojej, oj, będzie się działo, Black Panther najprawdopodobniej dostaniemy zwiastun, być może jeszcze do jakiegoś serialu, nie wiem, zobaczymy. Ja się nie mogę doczekać na ten panel. Napiszcie, czy chcecie jakieś jeszcze omówienie zwiastuna, a to było moje omówienie animacji. Także to tyle, do usłyszenia i na razie.